Siemanko, ja mam na imię Dawid i chciałbym Was gorąco powitać na moim kanale 4wheels by David. Dzisiaj poruszymy temat chińskiego Webasto. Chciałbym Wam pokazać, jaką instalację dla niego wykonałem. Chciałbym Wam pokazać, ile one zużywa, przy jakiej temperaturze i czy jest dobre, czy też nie, to ocenicie sami. Jesteście zainteresowani, to zapraszam do oglądania. To jest nasza nagrzewnica. Ona teraz chodzi na najwolniejszym biegu. To jest 2,5, zaraz się pokażę, miga, tak, 2,5 Hz. Jest to najwolniejszy bieg dla niej, jaki ja ustawiłem. W co ona jest wyposażona? W taką rurę wylotową, tak? Tutaj jest obejma. Obejmy są też w zestawie takie dwie, jeśli potrzebujecie. Jest ona o mocy 8 kW, tu macie model 8 kW na diesla zasilana. Tu macie model 40 W, tak? Co wchodzi w zestaw? Ta rura wylotowa, obejmy takie dwie. Ta rura tutaj do wydechu, dotąd wchodzi w zestaw. I ta rura do świeżego powietrza, które zasysa do spalania. Też wchodzi w skład zestawu z filtrem i tą rurką, z obejmą, z tym mocowaniem. Ja tutaj akurat sobie wykorzystałem tą śrubkę z obudowy i sobie przymocowałem tą rurkę tutaj z tym filtrem do góry. I w skład zestawu wchodzi ten kabel do akumulatora. Akumulator nie jest w zestawie, bezpiecznik jest w zestawie i prostownik w tym wypadku, który ja używam, też nie jest w zestawie, tak? Tutaj jak możecie zobaczyć, jest 1,5 ampera teraz pobiera sobie ta nagrzewnica do działania na najniższym biegu. I tutaj wlewamy naszą ropę opałową czy diesla, tak. Do zestawu jest dołączona też instrukcja obsługi. W instrukcji obsługi macie napisane, jeśli z tej strony jest Wylot ciepłego powietrza, czyli z tej, tak, to wydech gazów jest też z tej strony, a wlot jest z tej strony od tyłu gazów, tak, gazów świeżego powietrza do nagrzewnicy. Ja wam pokażę, co ja jeszcze w tym przerobiłem. Przerobiłem tak. Dodałem tutaj 12-centymetrową na wysokość taką beleczkę, aby ona nie leżała sobie na ziemi, to dwie takie belki dodałem. Wtedy pod spodem może ładniej mi ten wydech iść. I tak samo z tej strony. Nie chciałem po prostu, żeby to leżało na ziemi. Wydech uszczelniłem na silikon do 300, chyba 50 stopni jest ten silikon, z tego co pamiętam. Tutaj do 300 około wystarczy spokojnie. Zakliszczyłem obejmę, wykorzystałem rurę miedzianą 22 mm. Tu jeszcze mój przewód gazowy nie jest zdjęty. To jest od starej nagrzewnicy. Muszę po prostu go wymontować. I zamontowałem do wydechu taki grzejnik łazienkowy. On w tym momencie nie jest bardzo gorący, ale z tej na przykład ciężko go dotknąć. Zamontowałem i za ścianą idzie wylot, tak? Tu u góry idzie wylot, a tu na dole po przekątnej jest wlot gazów. Teraz jest letni, ale jak go ustawię na najwyższą temperaturę, czy nawet na mocniejszą, jest dość, dość gorący i daje ciepło też, tak? Także takie coś warto też sobie zrobić. Jak widzimy tutaj na wlocie jest temperatura około 95 stopni, 96 stopni się waha, tak? I na wylocie spalin jest temperatura około 42, 43 z grzejnika. Także taki grzejniczek warto sobie też dołączyć, żeby wam oddawało ciepło. Warto też sobie gdzieś powiesić, to jest miernik spalin, żeby mieć pewność, że wasze spaliny nigdzie się nie wydostają. Ten miernik w razie czego was powiadomi, tak? Ja go sobie później zamocuję. Ten miernik też mi wskazuje temperaturę obecną w pomieszczeniu. Aktualnie jest -2 na dworzu, a w środku mamy 13 stopni. Jest to temperatura, jaką grzejnik utrzymuje, ta dmuchawa utrzymuje w pomieszczeniu. 13 stopni w środku.
137 stopni jest w środku w komorze spalania i tutaj się nie wydobywują żadne spaliny, jest po prostu czyste powietrze, tak? Dobra, co teraz zrobimy? Uzupełnię nagrzewnicę do pełna, zatankuję ją do pełna, uruchomimy ją przez 15 minut na szybkim trybie, zobaczymy, ile spaliła na szybkim trybie i później 15 minut na wolnym trybie i sprawdzimy, ile pali na wolnym trybie. Wiem, że na najszybszym trybie pali 400 ml na godzinę. Ja ją natomiast przeprogramowałem na jeszcze wyższy tryb, na 7,5 Hz i teraz będzie paliła więcej na 7,5 Hz. Ona jest ograniczona do 5,5 Hz oryginalnie, można ją przeprogramować. Jeśli chcecie się dowiedzieć jak, napiszcie komentarz, to wam powiem, tak? Mam tutaj zalane po koreczek. Temperatura na zewnątrz, tutaj widzicie minus 2, 16,9 koło nagrzewnicy teraz jest. Ustawiam ją na najszybszą temperaturę, największą temperaturę, na maksa, tak jak została zaprogramowana przeze mnie. I zatrzymamy ją 10 po siódmej, zobaczymy, ile spaliła, tak? 10 do 10 po siódmej. Także ja tutaj ją ustawiam teraz na maksa. Pilotem trzeba klikać. Jak słyszycie, ona przyspiesza. Teraz jest 7, 7,5 się wyświetla. Także jest ustawiona. Jest ustawiona przeze mnie na 7,5 Hz i temperatura będzie rosła. Zobaczymy, ile spali przez te 15 minut. Temperatura wzrośnie do około 190 stopni w komorze spalania i też nadmuch chodzi bardziej, jak słyszycie. Z tego pilota zapomniałem mówić, z tego pilota mamy opcję włączyć, wyłączyć i ustawić moc ogrzewania. Dobra, spotkamy się za 15 minut. Dobra, mamy 10 po, zmniejszę sobie temperaturę teraz.
Dobra, już mam ustawioną na 2,5, on będzie się teraz troszkę schładzał, aby wyrównać temperaturę. Jak widzicie, dobiło do 21 stopni, minus 2 na zewnątrz. Odkręcimy. Tutaj mam zalane 200 ml. Zobaczymy, ile zużyło. Jest pokorek zalane. Z 200 ml zostało tyle. Bym powiedział jakieś 150 ml na 150 ml na 15 minut zużył. Zapomniałem jeszcze wam pokazać tutaj. Zobaczcie. 170 około na wlocie i na wylocie około 68, 78, 82. To jest po tej szybkiej temperaturze, po tym szybkim biegu. Teraz ona się schładza, ta nagrzewnica. Zobaczymy, teraz mamy zalane, zobaczymy, ile spali na wolnym biegu, czyli ten 2,5 Hz przez 15 minut. Czyli tutaj tak na oko spaliła 150 ml. Tu było 200, jest połowa, 150 ml plus minus. Spaliła na szybkim biegu. Na biegu 5,5 Hz spaliła 100 ml na 15 minut. 400 ml na godzinę, czyli na tym najszybszym biegu przeprogramowanym przeze mnie spaliła jakieś 600 ml na godzinę wychodzi. Teraz sprawdzimy, ile spala na wolnym biegu. Dobra, ona się teraz schłodziła. Jest 12 po. 12 po, zobaczymy. 27 po, zobaczymy, ile spaliła. I wrócimy. Grzejnik ten też ogólnie bardzo się nagrzał, także go dotknąć ciężko, bo już czuć, że idzie się poparzyć.
Wiadomo, on teraz się wychładza, bo nagrzewnica wolniej chodzi. Spotkamy się wtedy za 15 minut. Mamy 27 po, temperatura nieznacznie spada, ale zaczyna spadać zauważalnie, ale też na dworzu robi się zimniej, bo to jednak pół godziny różnicy, już o 0,2 skoczyło na dworzu niżej temperatura. Dobra, otwieramy koreczek. Tu też mamy znowu 200 ml zalane i dolewamy. O, już mam po mordę zalaną. Zobaczcie, to jest gdzieś, powiedział 140 ml zostało, czyli zużył 60 ml na 15 minut. Na 15 minut zużył 60 ml. To nam wychodzi jakieś 240 ml na godzinę, czyli bardzo malutko na tym wolnym biegu, ale trochę za mało, żeby bardziej nagrzać, tak jak w moim garażu. Temperatura tutaj na wydechu około 90 stopni i tutaj całkiem na wylocie 44, coś koło, nie? Dobra, przejdziemy do podsumowania. Co do włączania i wyłączania, możemy zrobić to manualnie tutaj przez przycisk włączania i wyłączania. Należy go przytrzymać powyżej 3 sekund lub też jednokrotnie nacisnąć na pilocie. Tutaj nacisnę na off, wtedy pojawia się nam off i zaczyna one się chłodzić, tak? Jeśli się schłodzi, tutaj ma 142 teraz w środku temperaturę Celsjusza. Jeśli się schłodzi tak do około 55 stopni, ono wtedy się wyłączy i będzie w trybie takim czuwania.
Wtedy możecie jednokrotnie nadusić on na pilocie i wam załączy Webasto, tak? Nawet z 15, 10-15 metrów mówią, że powinno załączyć. Co do amperażu, jakiego zużywa, tam mam moją ładowarkę, nie wiem na ile ona ładuje baterię, a na ile potrzebuje Webasto do uruchomienia, ale przy pełnej mocy pokazuje mi 8,1 ampera, a jak jest już rozgrzane, pokazuje około 2 amperów. 2 ampery, 1,5 ampera, tak mniej więcej pokazuje, tak? Na rozgrzanym Webasto, a przy rozruchu potrzebuje po prostu więcej mocy, także używa tego więcej. Dobra, ja zaczekam, aż one się schłodzi i wam pokażę, jak one startuje. Dobra, Webasto jest wyłączone. Tu mamy pilot. Tu jest do zmniejszenia temperatury, zwiększenia, wyłączenia go i włączenia. Teraz włączę go. Jak widzimy, pojawiło się on, temperatura, która jest akurat po schłodzeniu, to jest około 50 stopni i one będzie potrzebowało około tak 3 minut na start. W ciągu 3 minut one się tak pobudza, uruchamia sobie wiatrak, przygotowuje pompkę i w ciągu 3 minut wystartuje. Podsumowując, to są dane, jakie nam daje producent, czyli 2,5 Hz jest minimum, 5,5 Hz jest maksimum, czyli 2,5 Hz na godzinę 240 ml na godzinę, 5,5 Hz maksymalnie ustawione przez producenta 400 ml godzina. Jeśli nagrzewnicę zaprogramujecie, 7,5 Hz można ustawić też więcej, ale to ja tak ustawiłem, 7,5 Hz dla mnie wystarczająco, 600 ml na godzinę. Jeśli chcecie się dowiedzieć, jak zaprogramować, dajcie znać w komentarzu, ja wam napiszę. Podsumowując, moim zdaniem jest to bardzo dobra alternatywa dla niewielkich garaży. Jeśli macie ocieplony garaż, nie blaszaka, myślę, że spokojnie możecie to kupić i do tam 30 metrów kwadratowych sobie spokojnie poradzi. Ludzie nawet mówią o 50-60 metrach, jeśli mają, o wiadomo, dobrze ocieplone to. Pamiętajcie też, aby kupić sobie czujnik czadu, bo to jest bardzo istotna rzecz, żeby wam uratować życie, tak? Gdyby się spaliny w razie czego wydobywały czy coś. Dajcie znać w komentarzu, jak wam się podobało. Dajcie znać, co wy używacie do ogrzewania waszych garaży. Dzięki bardzo za oglądanie. Do następnego razu. Na razie, cześć!